Miejsce numer osiem. Lekkie krążowniki typu Condottieri. To już drugi w tej klasyfikacji typ nawodnych okrętów włoskiej marynarki wojennej. Typ ten obejmował w zasadzie pięć następujących podtypów okrętów: podtyp Gussano, podtyp Cadorna, podtyp Montecuccoli, podtyp Duca d'Aosta i podtyp Luigi di Savoia Duca degli Abruzz. Krążowniki lekkie typu Condottieri były budowane we Włoszech w okresie od końca lat dwudziestych do końca lat trzydziestych ubiegłego wieku, a głównym zamierzeniem ich budowy miało być uzyskanie przewagi nad operującą w basenie Morza Śródziemnego flotą Francji i Wielkiej Brytanii. Krążowniki lekkie typu Condottieri charakteryzowały się dość zróżnicowanym rozmiarem wynoszącym od około pięciu i pół tysiąca do około jedenastu i pół tysiąca ton wyporności. Ostatecznie wybudowano dwanaście jednostek tego typu, z których sześć przetrwało działania wojenne podczas drugiej wojny światowej, a ostatni z nich został wycofany ze służby we włoskiej marynarce wojennej dopiero w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym.